Szanowni Państwo, dzisiaj wyciągnąłem Was do Zwierzyńca. Zapytacie pewnie, dlaczego do Zwierzyńca. Bo chodząc po Tarnobrzegu rozmawiam czasem z mieszkańcami i pytam się, byliście w Zwierzyńcu? Byliśmy oczywiście, piękny las. A przy basenach? A przy jakich basenach? To są jakieś baseny w Zwierzyńcu? No są, no są. I za mną chyba dobrze widać, że jeden się wyłania za moich pleców. Ale, drodzy Państwo, adrem, do początku. Jest rok 1918, powstaje niepodległa Rzeczpospolita. Wiele problemów temu państwu przysparza nie tylko walka o granice, nie tylko zespolenie trzech części w jedną całość, trzech zaborów w jedno państwo, ale problemy, które wynikały z totalnych zniszczeń I wojny światowej. Wyobraźcie sobie Państwo, że pierwsza wojna światowa faktycznie wyniszczyła tereny byłej pierwszej Rzeczypospolitej, zniszczyła przemysł, zniszczyła gospodarkę. Odbudowywaliśmy przez długie lata to, co straciliśmy w latach 14-18. No ale mamy 18 rok. I faktycznie mądre głowy, kiedy już ustaliliśmy granice, doszły do wniosku, że jednym z ważniejszych problemów to jest kwestia gospodarki. Dla wszystkich chyba nie trzeba wspominać, że priorytetem jest Gdynia, port morski. Eugeniusz Kwiatkowski chociażby to ojciec sukcesu. Centralna magistrala węglowa. Po powstaniach śląskich większość przemysłu górniczego, większość kopalń zostaje po naszej stronie. Ale są takie miejsca w Rzeczypospolitej, gdzie przysłowiowy diabeł mówi dobranoc. To między innymi Galicja. To województwo krakowskie, lwowskie, kieleckie, lubelskie. I okazuje się, że tu jest największy głód, głód pracy, głód miejsc pracy, głód zakładów. Dlatego w latach 20. zaczynają nasi politycy coraz głośniej myśleć o okręgu przemysłowym.
Niedaleko, bo Kielce to przecież jest Staropolski Okręg Przemysłowy, który no, swoją, powiedzmy, swój szczyt rozwoju miał już za sobą, ale może by próbować go jakoś reaktywować. A z drugiej strony przepiękne, bezpieczne miejsce w widłach Wisły i Sanu to miejsce, gdzie można budować przemysł, szczególnie przemysł obronny. Proszę Państwa, ten pomysł tego miejsca, tego trójkąta, to są lata 20. No, koleje losu niestety potoczyły się tak, że dopiero w latach 30. można było wrócić do pomysłu właśnie miejsca, gdzie między innymi jesteśmy. Krótko mówiąc, w latach 30., konkretnie w 36 zaczynamy coraz głośniej mówić, kiedy ministrem skarbu i wicepremierem rządu polskiego przynajmniej do tej sfery gospodarczej zostaje Eugeniusz Kwiatkowski. Coraz głośniej zaczynamy mówić, trzeba reaktywować Staropolski Okręg Przemysłowy i połączyć go z nowym okręgiem, który będzie spajał trzy rejony. Kielecczyznę jako obszar surowcowy, Lubelszczyznę jako obszar aprowizacyjny i to miejsce, w którym jesteśmy. Krakowskie i lwowskie. Tu akuratnie była końcówka, zachodnia część województwa lwowskiego, bo tutaj jest miejsce, gdzie można budować. Drodzy Państwo, w 1937 roku pojawia się pomysł Centralnego Okręgu Przemysłowego. Dlaczego w tym miejscu? Dlaczego widły Wisły i Sanu i niedaleko Staropolski Okręg Przemysłowy? Bo uważano w latach 20., że to jest bezpieczne miejsce. W 1939 okazało się, że niekoniecznie, że lotnictwo już potrafi zrobić duży bałagan w takim miejscu. Ale wcześniej uważano, że to jest bezpieczne miejsce, daleko od granicy z Niemcami, daleko od granicy z Rosją bolszewicką, więc damy radę tutaj wybudować cały przemysł. Proszę Państwa, nie trzeba daleko szukać, wystarczy popatrzeć na Stalową Wolę, elektrociepłownia, huta, zakłady przemysłu zbrojeniowego, słynne zakłady południowe, zakłady amunicyjne w Nowej Dębie, Pustków, Dębica, Rzeszów, Mielec. To są miejsca, które zaczęły w tym momencie być niesamowicie ważne pod względem właśnie budowy nowego polskiego przemysłu zbrojeniowego. Ten pomysł czteroletniego planu gospodarczego, on był sprzęgnięty z pomysłem sześcioletniego planu modernizacji polskiej armii. Do 40 roku przewidywano, że faktycznie nastąpi doposażenie. Kwiatkowski modernizował te plany, również 15-letni, już potem zmodyfikowany plan gospodarczy przewidywał, że do 40 roku gospodarka Polski będzie nastawiona głównie na gospodarkę zbrojeniową. Drodzy Państwo, I COP nie ominął również Tarnobrzega. W miejscu, gdzie jesteśmy, pojawił się pomysł. Pomysł ulokowania zbiorników spirytusowych. Oczywiście dla armii, dla zbrojeń. W miejscu, gdzie jesteśmy, w 1938 roku hrabia Zdzisław Tarnowski sprzedał około 70 hektarów ziemi polskiemu monopolowi spirytusowemu. I od 9 maja, bardzo symboliczna data, od 9 maja 1939 roku, 1939 roku zaczęto budowę zbiorników. W pierwotnym planie było tych zbiorników 30. Na początek do 1939 roku, do końca 1939 roku planowano wybudowanie 10 zbiorników. I to, co jest za moimi plecami, jest jednym z takich zbiorników. Wybudowano do wojny 8, wybudowano, a właściwie wydrążono dziury pod dwa kolejne i usadowienie tych zbiorników właśnie w lesie powodowało, że nawet dzisiaj, jak Państwo jedziecie rowerem po drodze technicznej, albo chodzicie po lesie, albo latacie dronami, to ich nie widać. Nadal ich nie widać. Oczywiście co nieco zarosło, zmienił się krajobraz, ale wróćmy do 1939 roku. Proszę Państwa, przygotowanie w 1939 roku, właściwie 38 na 9 planów, to właściwie wiemy to wszystko, jak miało wyglądać dzięki panu Stanisławowi Bochniewiczowi. To człowiek, któremu tutaj, przed którym chylę czoło, bo dzięki niemu wiemy, jak wyglądały te plany. Ruszył do Krakowa, w archiwum wawelskim odnalazł i rozwiał przede wszystkim jedną wątpliwość. Co to jest? Bo tarnobrzeżanie, jeszcze jak byłem mały, zastanawiali się, zbiorniki na spirytus, nie zbiorniki na paliwo, a może jeszcze inna produkcja tutaj miała mieć miejsce. Pan Stanisław Bochniewicz w archiwum odnalazł zbiorniki na spirytus. Każdy z nich to 1 000 000 litrów. Dużo, mało, trudno powiedzieć. Ale tak jak powiedziałem, budowano w pierwszej kolejności pierwszych 10 zbiorników. Mają te baseny w tej chwili, bo tak potocznie mówiliśmy w Tarnobrzegu jeszcze dawno, dawno temu, więc baseny mają 16 metrów średnicy. W głąb to jest około 8 metrów. Do samej podłogi betonowej miało być metrów 6, no i 2 ponad mniej więcej ułożenie terenu. Każdy miał przykryty być kopułą, również 16-metrową, żelbeton, czyli dobre zbrojenie.
I w każdej z tych otulin miał znajdować się stalowy zbiornik. Zbiorniki miały mieć 13 metrów szerokości, średnicy i jak Państwo zauważycie, w niektórych basenach są już zrobione schodki, po to, żeby można było w otulinę wejść, czyli różnica między samym basenem a tą otuliną to były 3 metry. Otulina także żelbeton, mocno zbrojona, 25-centymetrowa, po to, żeby w razie nieszczelności basenu, w razie nieszczelności właściwie tego zbiornika metalowego, można było ciecz w jakiś tam sposób uratować. Dlaczego spirytus? Produkcja zbrojeniowa jest również pod tym kątem prowadzona, że spirytus się przydaje. Przemysł chemiczny, ale także przemysł związany chociażby z produkcją materiałów wybuchowych i w innych dziedzinach także, na przykład ulepszanie paliw płynnych. Więc drodzy Państwo, pytanie, no dobrze, a co skierowało Cię tu, Dariuszu Bożku, w to miejsce? O takie czarne tabliczki, z których wyłaniają się, drodzy Państwo, takie piękne zdjęcia. Mówię o tym dlatego, że te zdjęcia robił mój dziadek. W latach 38-39 został tutaj zatrudniony jako fotograf tarnobrzeski, dlatego że bazowano na rzemieślnikach z Tarnobrzega i okolic, było ich 6. 97 robotników niewykwalifikowanych pracowało nad drążeniem tych niecek, budową tych basenów. Prace były za pomocą, proszę Państwa, kilofów, łopat, rydli. Jeździły tutaj furmanki, bo faktycznie zatrudniono tych, którzy mogli, nie mieli pracy i mogli tutaj udzielać się i zarabiać przy okazji pieniądze. Dziadek został oczywiście zaproszony do współpracy, dlatego że z jednej strony był osobą tutaj znaną. Wiadomo było, że te zdjęcia będą odpowiedniej jakości, ale też znany był z tego, że potrafi trzymać tajemnicę, a budowa tego była objęta ścisłą tajemnicą wojskową. Drodzy Państwo, 39 rok, wrzesień, niestety zakończył budowę tych basenów. Jak powiedziałem, 8 powstało, 2 były jeszcze w budowie. W czasie II wojny światowej niestety większość została zniszczona, ale pamiątka została. Zostały te zdjęcia oraz zostały negatywy. Tak, drodzy Państwo, bo ta tabliczka to jest szkło.
To jest szklana tabliczka, na której jest dokładnie to, co na tym zdjęciu. Tych tabliczek uratowało się kilka, zdjęć też, aczkolwiek zdjęcia już po śmierci mojego dziadka trafiły w różne miejsca w Tarnobrzegu. Możecie czasem je Państwo znaleźć w mediach społecznościowych, możecie czasem znaleźć w prasie, w różnych miejscach, czasem bez podpisu, czyje to są. Dlatego chciałbym o tym powiedzieć. Józef Antończyk to dziadek, który tworzył te zdjęcia. Dziadek z narażeniem życia przechował i zdjęcia, przechował i te negatywy, po to, żeby po II wojnie światowej móc się tym podzielić. Dlatego dzisiaj te baseny są dla mnie taką podróżą sentymentalną. Jako dziecko tutaj bywałem częściej. One były penetrowane przez płetwonurków, one były sprawdzane, niewiele tam się zachowało. My jako miasto postawiliśmy tablicę, żeby poinformować mieszkańców naszego miasta, co to jest, skąd się wzięło. Natomiast dzięki nadleśnictwu zostało to kiedyś, drodzy Państwo, ogrodzone. No pewnie trzeba byłoby powtórzyć ogrodzenie, bo one nie są bezpieczne. Kiedyś młodzi ludzie tutaj urządzali sobie różne spotkania. Nie zachęcam, bo nie wiemy, co tam w środku jest, oprócz tego, że głęboko i że woda raczej mało atrakcyjna. Jedzie pociąg. Drodzy Państwo, tu była budowana również bocznica. Miała być budowana również linia kolejki wąskotorowej nad Wisłę, żeby te materiały spirytusowe wozić tam. Historia potoczyła się naszego kraju inaczej, ale pamiątka pozostała. Drodzy Państwo, pamiętajcie, mamy kawałek COP-u także w Tarnobrzegu. Nie jest to jedyny fragment Centralnego Okręgu Przemysłowego, ale jeżeli przyjdzie kiedyś czas, miejsce i możliwość, to warto jeszcze powiedzieć o kilku innych miejscach w Tarnobrzegu związanych z COP-em.